Siema, witajcie, ja jestem Trako, słuchajcie, dzisiaj mam dla was dość ważną rzecz do omówienia. Jak wiecie, słuchajcie, ostatnio w opisie swojego kanału dałem nowe rzeczy, które dzieją się na moim kanale. I no, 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 tak dalej, tak dalej. No i słuchajcie, mówiłem, że też jeżeli ktoś chciałby nawiązać ze mną jakąś współpracę przez firmę, markę, projekt, to mogą pisać na mojego maila. Ale słuchajcie, ostatnio dostałem maila, trzeciego lutego dosta- dokładnie. Dostałem maila od Brenda Leeds. Nie chcę właśnie brać jakby pod uwagę tego maila, ponieważ boję się, że to może mi zhakować kanał. Jeżeli chodzi yy, o takie rzeczy, nie biorę z nikim współpracy od razu. Chcę najpierw wiedzieć, czy jest to naprawdę bezpieczne, ponieważ nie znam Brenda Leeds. No i sobie szukamy teraz to mniej więcej. Nie, wych- nie wyskakuje mi nic oprócz tego na... I słuchajcie, według mnie jest to jeden wielki scam, więc jeżeli wy dostaniecie jakiegoś maila od Brenda Leeds, nie bierzcie w nim udziału. Ja dostałem tego maila właśnie od Brenda Leeds. No i sięgam, ponieważ myślę, że uznasz to narzędzie za bardzo przydatne. Jest to nowy produkt, który pomaga ludziom rozwijać swój kanał YouTube. To narzędzie pomoże Ci uzyskać więcej polubień, udostępnień, subskrybentów i komentarzy do Twoich filmów. Jest naprawdę łatwy w życiu i możesz uzyskać natychmiastowy dostęp. Oczywiście ja w to nie kliknąłem i nie będę klikał. Uważajcie na siebie, ponieważ naprawdę myślę, że jest to jeden wielki scam. No i to tyle. Nara.